Dzień dobry. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o ataku SEC na Paxos i Binance, konkretnie BUSD. Porozmawiamy właśnie, jakie mogą być tego skutki i co tak naprawdę chodzi w tym całym ambarasie. Następnie o tym, że i tutaj znowu SEC w roli głównej pozywa firmę stojącą za UST, czyli Terraform Labs. A zaraz po SEC-u kolejni regulatorzy idą ich śladem. A oprócz tego oczywiście wiele innych ciekawostek, ale zanim to wszystko, oczywiście najpierw szybkie intro sponsora, po którym przechodzimy prosto do tematu. Więc zaczynamy, ale od podsumowania danych makro. A tutaj na uwagę oczywiście zasługuje zeszłotygodniowy wyższy od oczekiwań odczyt inflacji po stronie konsumentów w USA na poziomie 6,4% rok do roku wobec rynkowych oczekiwań 6,2%. Zaskoczył również wyższy od oczekiwań odczyt inflacji w USA po stronie producentów na poziomie 0,7% miesiąc do miesiąca wobec oczekiwań na poziomie 0,4%. I oczywistą sprawą było znaczące umocnienie dolara, jednak od dłuższego czasu po raz pierwszy mieliśmy rozjechanie się w cudzysłowie rynków wraz z mocnym dolarem. Nasdaq i krypto wystrzeliły do góry, więc mamy swego rodzaju dysonans, który może minąć, jeśli w dniu dzisiejszym z publikacji minutek z posiedzenia FOMC usłyszymy jastrzębie komentarze od większości oficjeli komitetu. Przechodzimy teraz do kryptofundamentów, a tutaj dobre info przeplatały się ze złymi, tym bardziej zaskakujące tak pozytywne zachowanie się rynku krypto w minionym tygodniu. I zaczynamy od ataku SEC, tutaj US Security and Exchange Commission, czyli odpowiednik polskiego KNF, na Paxos, a przede wszystkim Binance. Zgodnie z informacjami podanymi przez CNBC, Paxos ma zaprzestać mintingu, czyli kreowania nowych coinów BUSD, co również na swoim koncie na Twitterze potwierdził CZ z Binance. Tłumacząc zaistniałą sytuację poprzez Twitter, wspominał również o tym, że market cap BUSD oczywiście będzie spadał w czasie. Podkreślił, że nie posiada żadnych innych informacji poza ogólnie dostępnymi. Binance będzie wciąż wspierał BUSD w najbliższej przyszłości, jednocześnie pomagając użytkownikom w migracji do innych stabilnych coinów w tym czasie. W ramach tej wiadomości BUSD spadł poniżej kotwicy, a BNB ponad 10%. Warto wspomnieć, jak dochodzi do mintowania, czyli tego właśnie kreowania BUSD. Najpierw zakotwiczony do Binance USDC na BEP20, czyli na Binance Smart Chain, jest wypalany, a następnie USDC na Ethereum, czyli na ERC20, jest realizowany do portfela Binance dla jego użytkowników. I w tym wypadku BUSD jest w 100% zabezpieczony i może być zweryfikowane to tutaj. W związku z zaistniałą sytuacją zaobserwowaliśmy spadek kapitalizacji rynkowej BUSD z 16,1 miliarda do 13,7 miliarda dolarów, a większość zwróciła się w kierunku USDT.
którego kapitalizacja rynkowa wzrosła o 2,37 miliarda dolarów do 71 miliarda dolarów oczywiście. Co ciekawa, sytuacja związana z BUSD odbiła się również na USDC, którego kapitalizacja rynkowa spadła o 739 milionów do 41,5 miliarda dolarów. Rynek spekuluje, że USDC może być następnym celem SEC-u. I idziemy dalej. Pozostajemy przy działaniach amerykańskiej Komisji Nadzoru, która wydaje się być w ostatnim czasie bardzo zajęta. Tutaj mamy info z Bloomberga, że SEC zamierza pozwać firmę Terra Labs stojącą za UST, czyli stabilnym coinem, który upadł w zeszłym roku, powodując lawinę bankructw. Pamiętam również, że wraz z upadkiem UST totalny spadek wartości zaliczyła również Luna. A no Do Kwon długo pozostawał na wolności, ale coraz większe i czarniejsze chmury zbierają się również nad nim. Sprawdzane będzie, czy inwestorzy nie zostali zmanipulowani, jeśli chodzi o możliwość utrzymania przez UST kotwicy, czyli tzw. Pegu w stosunku do dolara. W swoim oświadczeniu Terraform Labs poinformowała, że SEC skontaktował się z firmą w tej sprawie, w związku z czym nie może udzielać komentarzy na ten temat. Idąc dalej tropem regulatorów, wygląda, że teraz kanadyjska komisja CSA, Canadian Security Administration, chce iść w ślady SEC-u i zaostrzyć regulacje związane z giełdami krypto jeszcze w tym miesiącu, czyli mowa o lutym. Za tym przyspieszeniem regulacji stoją oczywiście ostatnie wydarzenia, jak chociażby upadek FTX. I idziemy dalej, również klienci detaliczni w Hongkongu będą rozczarowani, ponieważ spodziewali się dostępu od 1 czerwca, jednak termin staje pod wielkim znakiem zapytania w związku z kolejnymi nowymi propozycjami regulacji, które nie sprzyjają staraniom o licencję podmiotom spoza Hongkongu. Ok, no po tych wszystkich informacjach związanych z regulacjami, komisjami, sądowymi sprawami, czas wlać troszeczkę dobrego optymizmu. Kasa wciąż płynie na rynek i to również środki instytucjonalne. W minionym tygodniu finansowanie w całości powyżej 64 milionów dolarów zapewnił sobie projekt SALT, związany z CeFi, czyli z scentralizowanymi finansami. Drugie co do wielkości finansowania za sprawą banku BBVA zapewnił sobie projekt Carbon Place. Tutaj z kolei mówimy o kwocie 45 milionów i również związany z sektorem CeFi. A 30 milionów zapewnił sobie CoinCover. Cała dziesiątka za CryptoRank wygląda następująco. W ramach statystyk warto również spojrzeć na najpopularniejszych prowajderów, jeśli chodzi o staking według ilości użytkowników. I tu z CryptoDiver na 17 lutego mamy tutaj dane. Widzimy, że pierwsza trójka to Everstake. No, u nich w ramach różnych klas aktywów stakeowana wartość to ponad miliard dolarów. A wśród najpopularniejszych stakeowanych coinów m.in. Solana, Polygon, czyli Matic i Tezos. Drugim jest Allnodes, a stakeowana wartość to ponad 2,2 miliarda dolarów. A do najpopularniejszych stakeowanych u nich tokenów należą ETH, znowu Polygon, MAT, czyli Matic i Cronos. Pierwszą trójkę zamyka Cake DeFi, a do najpopularniejszych stakeowanych tokenów należą ETH i Bitcoin. Wartość jest jednak bardzo niska, powyżej 125 milionów, więc specjalny research jest tutaj jak najbardziej wskazany.
Morał tego odcinka jest prosty, tu mamy sporo zamieszania, zwłaszcza jeśli chodzi o regulacje, nic klarownego, bardziej karanie niż edukowanie, a i tak rynek krypto wytrzymał ciśnienie w minionym tygodniu. I właśnie tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki za uwagę i pamiętajcie, aby zerknąć na inne nasze materiały, jeśli ta tematyka przypadła Wam do gustu. To tyle na dziś ode mnie, dzięki i do następnego.